Spójrz na tę wielką torbę. Właśnie niosę rzeczy w tej torbie do sklepu charytatywnego Zhong'ai. Dlaczego trafiłam na ten sklep? Mam naprawdę dużo rzeczy, których nie potrzebuję. Na przykład ta mata do jogi. Jest zupełnie nowa i przywiozłam także dziewięćdziesiąt procent nowych ubrań, książek i akcesoriów. Te rzeczy szkoda wyrzucać i mam nadzieję, że znajdą nowych właścicieli. Wiele blogerek modowych odkrywa tutaj skarby, więc nawet ubrania, które wyglądają dziwnie i bezużytecznie, mogą zostać ofiarowane. Warunek tylko jest taki, że muszą być czyste. Zauważyłam, że oprócz odzieży damskiej bardzo dużą kategorię stanowią również artykuły dziecięce. Ponieważ dzieci bardzo szybko rosną, ich rzeczy w zasadzie trzeba co roku wymieniać. Można tutaj znaleźć odzież, wózki, foteliki samochodowe i zabawki. W końcu dzieci zawsze kochają nowe i nienawidzą starego. Wszystkich rzeczy w tym sklepie to mniej niż połowa ceny rynkowej, a na niektóre rzeczy chyba jest nawet dziewięćdziesiąt procent zniżki. Na przykład to. To kosztuje tylko trzydzieści juanów za trzy sztuki. Ale dzisiaj nie kupię bez umiaru mimo niskich cen. Robię wyjątek tylko dla książek i kolczyków. To słonecznik. Na tych półkach jest bardzo dużo książek w językach obcych. Ciekawe, czy uda mi się znaleźć książkę po polsku. Mam nadzieję, że to nie jest literatura, to wciąż dla mnie za trudne. Mm, powieści i książki dla dzieci mogą być dla mnie bardziej odpowiednią lekturą. Myślę, że produkty w tym sklepie można podzielić na dwie kategorie. Jedna to ciekawe, ale chyba niepraktyczne produkty, które pokazują zainteresowania i hobby innych. Można tu nawet znaleźć niewyobrażalne nowości. Druga kategoria to artykuły użytku codziennego, takie jak odzież, produkty ciążowe i niemowlęce, meble, przybory kuchenne i tym podobne. Nie tylko pieniądze ze sprzedaży tych towarów zostaną przeznaczone na cele charytatywne, ale same te towary mogą nieść pomoc tym, którzy ich potrzebują, ponieważ ceny tych produktów są znacznie niższe niż w centrum handlowym.
Ofiarowanie nieużywanych rzeczy do tego sklepu na darowizny jest wkładem w ochronę środowiska i także działalność charytatywną. Ale muszę też pamiętać, aby nie dokonywać impulsywnej i nadmiernej konsumpcji tylko dlatego, że znalazłam tak dobre miejsce.